Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, oglądacie kanał Sęki Wióry Dziury. Ja mam na imię Sebastian, a dzisiaj kolejny film o rozcinaniu tarcicy, czy bardziej cięcia wzdłużnego. W ostatnich odcinkach mieliśmy test tarcz do cięcia tarcicy, do cięcia wzdłużnego generalnie. Pokazywałem Wam, jak rozcinać tarcicę krótką i długą, jak można sobie to ułatwić. A dzisiaj wjechała do mnie szyna 3-metrowa z Makity, jak już wiecie po opisie, więc wydaje mi się, że to jest chyba najlepsze rozwiązanie i najlepsze udogodnienie, bo można taką tarcicę czy ewentualne długie cięcie zrobić tak naprawdę na raz. Jeżeli tniemy do 3 metrów, jeżeli tniemy troszeczkę więcej, to tej szyny nie musimy tak często przekładać. Rozpakujemy sobie to, zobaczymy, jak jest zapakowane. Przekładam kamerę i zaczynamy. Także tak jak widzieliście, rozpakowaliśmy sobie tą szynę. Prezentuje się naprawdę zacnie. Na pewno ułatwi pracę. Zapakowane bardzo porządnie, bardzo starannie, zabezpieczone przed uszkodzeniem, przed złamaniem, zgięciem. W takim pudełku z MDF-em z dołu i z góry, także to na pewno na plus. Ale co, pewnie trzeba zrobić pierwsze cięcie. Na początku trzeba ten pasek troszeczkę ściąć, więc pierwszy przejazd będzie na sucho. Ja sobie go zrobię, a potem Wam pokażę, jak wygląda już cięcie przy użyciu tej szyny.
Szynę już mamy przymocowaną. Pierwsze cięcie zrobiłem. Ten pasek antyodpryskowy został zwężony. Sprawdźmy, jak szybko poradzi sobie zagłębiarka na tej szynie, jak szybko albo o ile szybciej przyspieszymy sobie naszą pracę. Także zaczynamy. Moi drodzy, jedno szybkie cięcie i ładnie mamy przyciętą bez żadnych, może nie wyrwań, ale jeżeli przesuwamy krótszą szynę, zawsze zdarzy się jednak, że ta tarcza minimalnie nie trafi w ten rowek i zostaje nam taki zadzior. Oczywiście on później jest zestrugany, natomiast zostaje, mam dodatkową pracę, dodatkowe struganie. W tym miejscu, zobaczcie, ta szyna jest krótsza o 10 cm gdzieś od tej tarcicy. Mimo to przesunąłem, przeciągnąłem tą zagłębiarkę dalej i udało się całość przeciąć, więc no w tym przypadku tempo pracy jest naprawdę, naprawdę duże. Z tamtą szyną, krótszą, tą festulową, musiałem sobie to na 3 razy robić. Teraz mamy to za jednym zamachem zrobione, także ja uważam na plus. Także taki szybki film mamy już za sobą. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli się podobało, no to łapka w górę, subskrypcję, wciśnij ten dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Zapraszam też na mojego Instagrama, na Facebooka, Sęki Wióry Dziury. Dziękuję, cześć!